We touch, we
Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku vloga. Dziś miałem nie kręcić, ale mam taki wolny dzień, że będę się nim cieszył razem z wami. Co nie? Dobry pomysł. Dodatkowo taki temat mi się wkręcił, który muszę z siebie wywalić. Moniczko, proszę cię o start.
Tata, sama się zapięłam.
Wrum! Ulala! I jedziemy. Dziś mam, słuchajcie, takie poranne, kawowe filozorefleksje dotyczące wartości każdego z nas jako człowieka. I jak ta wartość jest bardzo różnie postrzegana i bardzo różnie liczona w zależności od okoliczności i aktualnie panującej ery w naszej cywilizacji. W naszej cywilizacji śmierci. <laughs> Jak pewnie część z Was wie, ja w ubiegłym roku i 2 lata temu i 3 lata temu chyba może nawet też sporo jeździłem po Polsce i spotykałem się z uczniami podstawówek, gimnazjów, techników, liceów, ze studentami również i opowiadałem o tym, jak to jest być programistą i na czym polega tak naprawdę praca w IT, że to nie jest tylko taki róż i lukier, jakim rzygają na nas reklamy w internetach, ale też coś innego. I rozmowy były bardzo różne, bardzo owocne, bardzo interesujące, również dla mnie oczywiście. I na pierwszym takim spotkaniu miałem pewien problem, bo byłem sam ze 150 osobami młodszymi ode mnie o pewnie jakieś 20 lat i w ogóle nie wiedziałem, jak zacząć, żeby chcieli mnie słuchać, żeby nie nałożyli mi kosza na głowę. Nauczycielka mnie tam zostawiła, nara, jakoś pan se poradzi. A ja stoję i myślę, no ładnie, no ładnie. I musiałem spotkanie to rozpocząć w taki sposób, żeby chcieli właśnie mnie dalej słuchać, żeby chcieli ze mną rozmawiać. Musiałem zacząć w taki sposób, żeby siebie ustawić w pozycji, którą będą jakoś tam szanować. No i wymyśliłem. I tak staję, mówię, cześć, jestem Maciek Aniserowicz, przyjechałem do was z Białegostoku i mimo tego, że jestem starszy dużo od was, nie przeszkadza mi tu mieć Snapchata i kanału na YouTubie. Zaraz ktoś tam wpisał, gdzieś patrzy, o, to pan ma kilkanaście tysięcy subów. I od tej pory byłem, słuchajcie, szef na dzielni. I to nieważne, czy ta liczba była duża, czy ta liczba była mała. Ważne jest to, że miałem tych subów więcej niż oni i ich stare. <laughs> I wykorzystałem wtedy takie zjawisko, przeciwko któremu się buntuję, które się dla mnie bardzo nie podoba i o którym dziś właśnie chcę porozmawiać, porozkminiać. Jakiś czas temu na jednym z mediów społecznościowych jeden dość znany osobnik dostał negatywny komentarz od jakiejś tam osoby. Ten komentarz przeczytałem i on według mnie nie był w ogóle jakiś tam hejterski, nie był zaczepny, był bardzo, bardzo trafny i akurat ja bym sam się pod nim podpisał. Jaka była reakcja? Reakcja była taka, no uwielbiam, jak się przypieprza ktoś taki. I screenshot profilu tej osoby, gdzie tych tam subów czy lajków było bardzo, bardzo mało.
Jak znaleźliśmy się w miejscu, w którym liczba jakaś tam wyświetlana przez jakiś program komputerowy definiuje, że ktoś jest lepszy, czy ktoś jest gorszy, czy ktoś ma więcej do powiedzenia, czy mniej, czy ktoś ma w ogóle prawo się wypowiedzieć i czy warto się liczyć z opinią takiej osoby. W momencie, w którym zaczęliśmy być dzieleni jako ludzie na tych influencerów i tych subskrybentów, followersów, fanów, stało się coś niedobrego, bo się okazało, że ten numerek czy ta rola świadczy o nas jako o ludziach i świadczy o tym, na jakie tematy możemy się wypowiadać i kogo warto słuchać. Moim zdaniem, jeśli ktoś ma mało followersów, to nie może się wypowiadać tylko na jeden temat, jak zdobyć dużo followersów, bo ewidentnie tego nie wie, ale każdy inny? No ludzie, przecież to nie ma żadnego znaczenia i żadnego przełożenia. Mało tego, followersów, subskrybentów, fanów i te wszystkie inne słowa, które się dla mnie nie podobają, to wszystko można sobie nawet po prostu kupić na kilogramy na aukcjach. Kojarzycie taki portal Kurnik do gry w karty i do gry w gry planszowe i tam w różne inne gry? Tam można zbierać ranking. Było, nadal można. Ostatnio sobie nawet grałem. I ja kiedyś tam miałem ranking czerwony w 1000 i ranking czerwony w literaki, czyli tak jakoś tam odmiana Scrabli. I to był szacun na dzielni. Jak taki ktoś wchodził na jakiś tam stół, to było, że przyszedł kurde pan. Tylko tam to było czymś poświadczone chociaż. Tym, że ktoś zajebiście coś robi, dobrze w coś gra, albo <laughs> chociaż ma dobre karty. Nigdy nie jaram się tym, że ktoś ma jakiś tam tych numerków mniej czy więcej, bo to nie ma znaczenia. Do tego samego zachęcam, bo to nie ma znaczenia. U mnie nawet nie do końca wiem, jak te numerki teraz wyglądają, bo to nie ma znaczenia. Myślę o tym tak, że jest ich wystarczająco mało. Taka jest moja tego interpretacja, ale się fajne stwierdzenie ukuło. I nawet wczoraj udzielałem wywiadu w białostockiej gazecie i zapytano mnie, kiedy nastąpił boom mojej popularności. Odpowiedziałem zgodnie z prawdą i swoim świętym przekonaniem, że boom popularności u mnie nie nastąpił. Nie traktuję siebie jak osobę popularną i też tego nie róbcie, bo nie jestem. A nawet jakbym był, to by to nie miało żadnego znaczenia. 3 czy 4 miesiące temu gadałem sobie z jedną dziewczyną tak online i ona pyta mnie, czy zgodziłbym się na rozmowę taką normalną, głosową, żeby sobie pogadać. Mówię, że oczywiście, naturalnie, że bardzo chętnie porozmawiam, poznam różne poglądy na różne tematy. I ona dodała takie zastrzeżenie, ale wiesz, nie wiem, czy to ci się opłaci, bo ja mam małe zasięgi. U mnie było takie, what the fuck, w ogóle po co takie zastrzeżenie? I zapytałem, po co takie zastrzeżenie. I ona <laughs> powiedziała, że po takim zastrzeżeniu wiele osób mających tam jakieś tam większe numerki od niej kończy rozmowę, nie chce rozmawiać. Gdzieś naprawdę poszło coś nie tak, bez kitu i tak serio naprawdę. I też mówiłem tu już kilkukrotnie, że czasami jak odpisuje mi ktoś na YouTubie jakiś komentarz i zastrzega, że jest z Białegostoku, to ja po prostu proponuję wyjście na kawę, pogadanie sobie, porozmawianie na temat tego chociażby komentarza i zobaczymy, dokąd nas rozmowa doprowadzi. I częściej niż rzadziej ludzie się dziwią, że jak to, to ty spotkasz się z takim szaraczkiem, z taką normalną osobą? No kurde, naprawdę.
To, że ja mam kanał na YouTubie, że mój ryj pojawia się w moim telefonie, a potem leci gdzieś upload, to to nie czyni nas innymi i różnymi ludźmi. Naprawdę nie czyni nas innymi i różnymi ludźmi. Jesteśmy tacy sami, tylko że ja swój ryj tapetuję po internetach. Tylko tyle. Nawet wczoraj miałem takie 3 spotkania, aż w mieście zrobiłem sobie taki dzień spotkań z osobami, których albo w ogóle nie znam, albo prawie nie znam. I się po prostu poznawaliśmy. Dziś mam też spotkanie z osobą, której w ogóle nie znam. Poznamy się. Jutro też mam takie spotkanie. I oczywiście jak napisze do mnie zaraz 100 osób, ja też bym chciał się spotkać, to po pierwsze, <laughs> dlaczego akurat ze mną jest tyle fajniejszych osób w Białymstoku, a po drugie, no ja robię też inne rzeczy, więc nie mogę spotykać się z każdym. Ale to nie jest tak, że trzeba się dziwić, że o, Aniserowicz znalazł czas. Taki sam człowiek jak ty, tylko z ryjem w internecie i tyle. I czasami jak proponuję takie właśnie wyjście, to dostaję pytanie, a to jakiś zorganizowany event? To ja znajomych wezmę. No nie, to nie musi być zorganizowany event. Umawiamy się, idziemy na kawę normalnie jak ludzie po prostu. <sighs> I z takich spotkań oczywiście nie muszą się nawiązać jakieś tam przyjaźnie. Ja w ogóle nie wiem, czy jestem w stanie nawiązać nową przyjaźń już w moim życiu, ale po prostu znajomość, pogadać się, spotkać, poznać perspektywy, poznać ludzi i co bardzo ważne, bez biznesu w tle. Nie spotykamy się po to, żeby wymienić się wizytówkami i pomyśleć, jak to możemy się nazarabiać razem więcej, tylko tak po prostu, normalnie, po ludzku. Nie uprawiamy networkingu, że trzeba się dodać na LinkedInie do znajomych, żeby mieć tego numerka jak najwięcej. Kolejna miara, kurde, bezsensowna. Ale właśnie po prostu tak normalnie, po prostu normalnie, jak kiedyś było. Kiedyś była taka akcja, może nawet nadal jest w Polsce, promująca czytelnictwo. Jak nie czytasz, to nie idę z tobą do łóżka. Fajne hasło, by the way. Ciekawe, jak tam w łóżku siedzieć tylko i czytać. <laughs> Ale to się rozprzestrzeniło w niektórych kręgach bardziej. Jak nie masz 50 tysięcy subów, to nie idę z tobą na kawę. Olejcie. To jest tak krzywe spojrzenie na nasz gatunek, na naszą rasę, na nas jako ludzi i tak bardzo sterowane cudzymi pieniędzmi przez evil corporations, że po prostu nie możemy dać się tak manipulować. Ale spisek zwęszyłem, ale tak jest. Ale to dotyczy nie tylko spotkań, to dotyczy normalnie komunikacji na przykład mailowej. Często dostaję maile zakończone takim PS-em. Pozdrawiam Anię, bo ja wiem, że przecież i tak Aniserowicz tego nie czyta. No nie, słuchajcie, maile skierowane do mnie czytam ja i na nie odpisuję ja. Maile wychodzące z moich mailingów niekoniecznie ja piszę, o czym już mówiłem, ale odpowiedzi piszę ja, czytam ja. Jeśli twój mail jest przekierowany do kogoś, to widocznie jest to sprawa czysto administracyjna, jak wystawienie faktury, założenie konta gdzieś, wtedy przekazuję go dalej i ty o tym wiesz. Jeśli dostajesz maila ode mnie, z mojego adresu, to piszę go ja. Dlatego też czasem trzeba na te odpowiedzi trochę poczekać, ale takie życie. No i dobrze, temat jeszcze zaraz sobie pokontynuujemy z perspektywy czysto biznesowej. Moje ulubione powiedzenie, milion lajków czy milion złotych. Ale to zaraz, teraz jeszcze chwilka spaceru bez nagrywania gęby, śniadanko i zobaczymy, gdzie wylądujemy w ten piękny dzień.
No to jesteśmy już tu, gdzie trzeba i przechodzimy do końcówki naszego tematu, czyli lajki w biznesie. Kiedyś dostałem taką nauczkę od osoby, którą bardzo szanuję, mimo tego, że osobiście się nie znamy. Tomek Tomczyk, Wel Kominek, Wel Jason Hunt. Może część z Was kojarzy. 2 czy 3 lata temu kupowałem od Tomka chyba 80 egzemplarzy jego książki w formacie e-booka, żeby rozdać finalistom konkursu Daj się poznać przeze mnie organizowanego, bo książka jest świetna. Blog albo bloger, nie pamiętam, ta pierwsza. I ja wtedy do Tomka pisałem z jakimiś tam kwestiami czysto technicznymi i zacząłem swojego maila od takiego zdania: sorry, że zawracam ci głowę. I wtedy Tomek mi odpisał i to mi dało do myślenia, jak to zawracasz mi głowę? Kupujesz ode mnie 80 książek jednego dnia, jesteś jednym z moich najlepszych klientów teraz, jak to zawracasz mi głowę? Nie pisz więcej, że zawracasz mi głowę, masz prawo zawracać mi głowę tyle, ile chcesz. A ja wtedy podszedłem w taki, tak trochę na kolanach właśnie do takiego bożyszcza wielkiego, znanego internetowego i zauważyłem swój błąd, swoje postępowanie bezsensowne, które Tomek wytknął. Normalnie jesteśmy na równi, jesteśmy ludźmi takimi samymi, tyle że on jest bardziej popularny w internecie, ale w tym konkretnym kontekście nie miało to znaczenia. Ja byłem klientem, on był autorem, który mi coś sprzedawał i tyle. I od tamtej pory chyba przestawiło mi tak się w głowie, że nawet ktoś naprawdę bardzo popularny może nie traktować drugiej osoby przez pryzmat, że ale on ma mniej lajków. <laughs> To nasze wielkie poważanie osób z dużymi tymi cyferkami wszystkimi może też brać się stąd, że bezpośrednio my od razu przekładamy to na prawdopodobnie wielkie zarobki, wielkie biznesy takich osób, co wcale nie musi być prawdą. Zresztą nawet gdyby było, to też tam jakiś majątek niekoniecznie musi być podstawą do większego poważania kogoś, bo liczy się to, jaką jesteśmy osobą, a nie ile i czego mamy. Ale to, but I digress, ale zboczyłem trochę z toru, więc do brzegu, do brzegu. Ale bo właśnie ten biznes oparty na lajkach to też trzeba <laughs> umieć zrobić, to nie jest tak, że to przychodzi samo. I przykład widziałem kilka miesięcy temu, bardzo dobry. Pewna osoba milion razy bardziej ode mnie popularna w internecie, że ja przy niej to tak nie jestem godzien, wiecie, stópek całować. Osoba ta wydała książkę i jakiś czas temu mignęła mi reklama, że o, mojej książki sprzedało się już tyle i tyle. Wiecie ile?
Tyle, ile mojej. Mimo tego, że te wszystkie lajki, wszystkie wskaźniki, wszystkie suby, wszystko wskazywałoby na to, że tej książki powinno się rozejść tysiące razy więcej. No ale no, niekoniecznie, bo akurat to też trzeba umieć zrobić. Więc jeśli ja, czy ktoś inny gdzieś tam z internetów chce się spotkać z tobą na kawę, to nie węż od razu podstępu, że tu zaraz coś będzie, że to coś się musi za tym kryć. Niekoniecznie, moim zdaniem nie powinno i u mnie bardzo często niczego tam pod spodem nie ma, po prostu chęć spotkania się i porozmawiania i tyle. Jeśli liczba subów jest taką nową walutą w tym świecie, to ja pierdolę i się wypisuję. Oglądaliście Black Mirror? W którymś odcinku dokładnie o tym było. I to się już dzieje w Chinach. Ja bym wolał, żeby jednak tak nie było. I wylało się dziś ze mnie. I och, jak mi dobrze tak poukładać w głowie i się tym podzielić. Dziękuję bardzo dzisiaj za uwagę i do zobaczenia prawdopodobnie jutro. Dzięki, na razie i cześć!